Bo to już później też przeszło do, jakby w maskulturę, mam wrażenie, również, że człowiek bez pieniędzy to nie jest tak, że to jest jakiś jakby, to, to jest po prostu loch tak zwany, czyli człowiek, który sobie nie radzi z rzeczywistością, bo na przykład jest za mało sprytny, generalnie jakby człowiek bez pieniędzy był obraz, obrazem nędzy i rozpaczy i, i przedstawiany jako, jako właściwie sam sobie zasłużył, bo nie potrafił, nie, nie potrafił, ten, ten taki bardzo mocny, e, jakby bardzo mocne takie przekonanie i mam wrażenie, które bardzo weszło głęboko i właśnie to, to że jakby pieniądz rządzi, określać, jakim jesteś, było jakby ja to odczuwałam również na przykład w Moskwie bardzo mocno, to znaczy w tym sensie nie odczuwałam tego nigdy w Mińsku, w Kijowie, e, także w tak zwanej tusowce, czyli bardzo podobnej, czyli ludzi gdzieś tam jakichś twórczych, artystycznych, ze styku dziennikarstwa i jakiegoś aktywizmu, że nawet właśnie w Moskwie, nawet w tych takich najbardziej, powiedziałabym, już późniejszych też, takich powiedzmy alternatywnych grupach, wciąż liczyło się, gdzie pracujesz, ile zarabiasz, jakby bardzo mocno to definiowało, dużo mocniej niż właśnie tego zjawiska nie widziałam w Kijowie, nie widziałam w Moskwie, nie widziałam w takim stopniu w Warszawie, rzecz jasna również, ale tam właśnie dało jakby ten pieniądz rządził w dużej mierze.
Mhm. sto milionów. Podcast o latach dziewięćdziesiątych.